Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale Autorka Rzeczywistości. Ja mam na imię Maja i dziś odpowiem na pytanie, dlaczego nastawienie jest tak ważne przy manifestacji naszych pragnień, marzeń czy celów. Zacznę z pytaniem, jak kładziesz się spać? Co robisz przed pójściem spać? Nie jak wstajesz, jak się kładziesz? Czy myślisz o problemach, czyli o byciu nieszczęśliwym człowiekiem, czyli tego nie zrobiłem, tamtego nie zrobiłem, oni w ogóle się nie nadają, ten klient w ogóle, dlaczego on tego nie kupił? Jezu, dla, mm, co ja muszę zrobić jutro? Czyli ja muszę do niego jutro zadzwonić, powiedzieć mu, żeby on w końcu to wziął, muszę zrobić to, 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 to. Czy raczej skupiasz się na szczęśliwym człowieku, czyli ale dzisiaj dużo rzeczy zrobiłam. Jezu, dzięki Ci bardzo, że mi pomogłeś w tej sprzedaży. Dziękuję, że ten klient się ze mną umówił. Dziękuję Ci, że spotkałam swojego męża, który był uśmiechnięty cały dzień. Dziękuję Ci za to, dziękuję Ci za to, dziękuję Ci za to. I co wysyłacie do wszechświata? Wibracje wdzięczności, a tu wibracje braku. Obejrzyjcie poprzedni film, o tym więcej mówię na temat pieniędzy. Ale dlaczego to jest ważne wieczorami? Dlatego, że wtedy wstajesz też z innym nastawieniem. I to też jest praca nad sobą rano. Czyli rano zaczynasz kreować albo życie w nieszczęściu, albo w życie w szczęściu, w obfitości. Co robisz rano? To ty masz wybór. Ty wybierasz, jakim chcesz być człowiekiem. Czy chcesz być człowiekiem nieszczęśliwym, czy człowiekiem szczęśliwym. I teraz powiem Wam, jak wygląda moja rutyna dnia. Moja rutyna dnia wygląda w ten sposób, że ja rano wstaję. Zazwyczaj jest to piąta rano, na szóstą jestem na siłowni. Nie zawsze, ale często się zdarza, że jestem o szóstej. Rano wstaję, czytam list do podświadomości. Napisałam go w momencie, gdy miałam depresję. Kiedyś go stosowałam, to było dwa lata temu, jak zaczęłam pracę w nieruchomościach. I na tamten moment ten list bardzo mi pomógł, bo sprawdziło się wszystko, co było zawarte w tym liście. Więc o co chodzi z tym listem do podświadomości? Piszecie wszystko w czasie teraźniejszym, czyli tak zwane jakby afirmacje. W moim życiu pojawiają się tacy, tacy ludzie, zarabiam tyle i tyle, ważę tyle i tyle, mój związek oparty jest na zaufaniu, oddaniu, lojalności, miłości. Mam i pieniądze, i cudowny związek, i to, i tamto. Po prostu to są tak zwane afirmacje i czytając je rano i wieczorem, nasza podświadomość po prostu to wgrywa. Dlaczego to wgrywa? Dlatego, że rano i wieczorem nasz mózg jest w stanie teta przez określoną ilość czasu. To jest zazwyczaj tam do piętnastu do dziesięciu minut. I to od nas zależy, czy my wykorzystamy ten czas na maksa. Co robisz w pierwszej kolejności, gdy wstajesz? Czy sięgasz od razu po telefon? Czy kreujesz swoje życie, czyli nastrajasz się na tą obfitość? Ja od razu wstaję, wstawiam wodę na kawę, piję ciepłą wodę w międzyczasie i czytam ten list. Zauważcie, że najwięcej reklam jest wieczorami. Kto siada wieczorem przed telewizorem? Przyznać się. Zobaczcie, jak długo trwa, trwają reklamy. Dlaczego tak długo trwają reklamy? Dlatego, że nasz mózg już spowalnia i dochodzi do tego stanu teta i to jest taki stan, jak mają dzieci do siódmego roku życia, czyli taki stan, że nam w podświadomości y, zaczynają się kodować tutaj przekonania. Trzeba bardzo uważać na to, trzeba uważać, co się czyta, co się ogląda, bo jeśli wy zmarnujecie ten czas, czyli załóżmy, sięgniecie po ten telefon z rana, zaczniecie programować swój mózg, nie dość, że się uzależniacie od telefonu, no bo często jest tak, że nam ciężko się oderwać, dlatego że są kodowane nasze te filtry w trakcie oglądania tego telefonu, czyli tych social mediów, i one mają za zadanie przykuć naszą uwagę. I zauważcie, że bardzo często macie poczucie, że chcecie znowu sięgnąć po ten telefon w ciągu dnia. Dlatego, że nasz mózg w trakcie oglądania różnych albo reklam, albo Instagrama, Facebooka dostaje tak zwanej szybkiej dopaminy. Czyli to jest szybka dopamina. Włączycie sobie jakiś film śmieszny i nasz mózg koduje, że to jest najszybsza droga do odebrania dopaminy. Więc dlatego w momencie, gdy nie mamy tego telefonu, to nagle możemy się ciężko, źle czuć, ciągnie nas do tego telefonu. Potrzebujemy kolejnej dawki dopaminy. Jak szybko skombinować dopaminę bez telefonu? No można to zrobić, tak? Można na przykład z kimś porozmawiać, wymienić się żartami, ale nasz mózg po prostu koduje to, że telefon bardzo szybko dostarcza nam tej dopaminy. Także uważajcie na to, bo jest wiele osób uzależnionych od telefonu. Nie ukrywam, też mam z tym problem, ale bardzo z tym walczę. To znaczy walczę, no staram się nie używać tego telefonu, odkładam go, na przykład mówię, nie, dzisiaj nie używam, odpoczywam, detoks. Dajcie sobie jeden dzień detoksu od telefonu.
Dajcie sobie czas. Dajcie sobie taki jeden dzień, zobaczycie inaczej, jak się czujecie. Zróbcie coś innego w zamian. Jeżeli będziecie się nudzić, to zaplanujcie sobie wcześniej dzień. Jak będzie wyglądał wasz dzień bez telefonu? Na przykład idźcie do lasu, zabierzcie partnera, koleżankę na basen, gdziekolwiek, gdzie nie będziecie używać telefonu. Zauważcie, że nawet ludzie używają tego telefonu w trakcie jazdy, nagrywają i jak jadą kierownicy trzymają, tak? Jakie to jest niebezpieczne. Wiem, bo też tak robiłam. Kolejna sprawa, czyli po wstaniu czytam sobie ten list do podświadomości, potem czytam swoje afirmacje, czyli też wgrywam. Jeżeli nie lubicie czytać, to możecie słuchać afirmacji, tylko żebyście nie zasnęli znów, tylko po prostu to, co będzie Wam mówiła dana osoba w tych afirmacjach, po prostu postarajcie się poczuć. Musicie nastroić się na tą częstotliwość tych afirmacji. To też Wam ułatwi ten dzień. I kolejna sprawa, czytam sobie książkę. Aktualnie czytam sobie Moc pozytywnego myślenia. Polecam tego autora. O, może tak, zróbcie sobie screena, jeśli chcecie. Bardzo polecam tego autora. Ja już czytam jego drugą książkę. I naprawdę nastraja. Jeszcze Kurs Cudów. Kurs Cudów, o nim jeszcze tak dokładnie nie mówiłam, ale on jest tak powiedzmy jak Biblia. Więc pytanie, czy też wierzycie w Boga? Ja wierzę w Boga i On mi też pomaga tak jakby wrócić do siebie, czyli ten Duch Święty, nasza dusza, Bóg, ale to <laughs> może nie na ten odcinek. Więc sobie czytam tą książkę i się szykuję na siłownię, idę na siłownię, robię trening. I dlaczego robię trening? Dlatego, aby czuć się dobrze. Bo posłuchajcie, jeżeli my czujemy się dobrze, to przyciągamy nasze manifestacje szybciej. Bo czując się dobrze, to nasz mózg myśli pozytywnie, no bo endorfiny, trening, endorfiny. Widzicie nagle jakieś rezultaty, tak? I też Was to wzmacnia, bo czujecie pewność siebie. Ogólnie siłownia polega na tym, że człowiek pracuje z pewnością siebie, no bo widzi te rezultaty, widzi, jak ciało się zmienia i to też jest związane z pierwszą czakrą. Siłownia to jest pierwsza czakra. O czakrach powiem więcej, natomiast myślę, że zaproszę y, osobę, która specjalizuje się w czakrach, w jodze kundalini. O niej, o niej też będę tutaj na pewno więcej mówiła na tym kanale, ale na razie skupmy się na tym treningu. I teraz pytanie do Ciebie, co Ty robisz, by czuć się dobrze?
Co robisz, by czuć się dobrze? Czy czując się dobrze słuchasz smutnych piosenek? Na przykład przypominasz sobie ex. A ta piosenka to nam przypominała i włączasz tą piosenkę. Po co? Po co? Odetnij się od niego, włącz sobie pozytywną piosenkę, zacznij po prostu kreować swoją rzeczywistość, zacznij wysyłać pozytywne wibracje, a nie negatywne. No wiadomo, no serce boli, tak? No mnie też bolało. To, że mam teraz cudowny związek, to nie znaczy, że nie miałam wcześniej złych związków. Też cierpiałam, tylko ja byłam taką osobą, że od razu się podnosiła i po prostu szła. Zawsze od dziecka byłam uczona, żeby być silna i, i się podnosić. Także to na pewno zawdzięczam moim rodzicom, że tego mnie nauczyli. Natomiast przestańcie słuchać smutnych piosenek. Włączcie sobie jakąś piosenkę, która was nastroi na pozytywne wibracje. Zacznijcie tańczyć. W ogóle taniec bardzo rozbudza natomiast drugą czakrę, energia seksualna, która wykorzystana w prawidłowy sposób przyciąga do nas dobrobyt, obfitość. I wtedy zacznijcie się uśmiechać, no bo tańcząc, wiadomo, fajna muzyczka, rusza wam się ciało, chce wam się żyć, nastrajacie się na tą częstotliwość. Okej, i teraz pytanie, kiedy to zrobić, tak? Posłuchajcie, ja zazwyczaj jestem w pracy o dziesiątej rano, a wstaję o piątej, więc mam pełne pięć godzin na to. Jeżeli wyszykuję się do pracy wcześniej, to jestem wcześniej. Natomiast to robię dla siebie, bo ja siebie bardzo kocham i chcę o siebie zadbać, a nie kogoś innego, dlatego wstaję o piątej rano, a nie załóżmy o siódmej. Chociaż zdarza mi się, tak? Jeżeli nie czuję, czuję, że moje ciało potrzebuje odpoczynku, no to wstaję o tej siódmej i wtedy się szykuję. Nie robię, załóżmy, treningu. Chyba że późno wstanę, to zrobię szybki trening dziesięć dwadzieścia minut w domu. W domu też można trenować. Zobaczcie sobie filmy. Jest bardzo dużo takich filmów na YouTubie. Także skupcie się na tym, zadbajcie o siebie, spróbujcie przez co najmniej tydzień czasu nastroić się pozytywnie. Pamiętaj, że to wszystko od ciebie zależy, to ty masz wybór, czy zaczniesz kreować życie tak, jak ty chcesz, czy będziesz stał w miejscu. Oczekujesz innych rezultatów, a wciąż robisz to samo. No to robiąc to samo, jak masz oczekiwać innych rezultatów? Dobrze, to teraz skupmy się na tym, jak kończysz swój dzień.
Ja robię w ten sposób, jak już kładę się spać, to robię koherencję serca, medytację, autohipnozę, dziękowanie i wtedy idę spać. No jeszcze się modlę, nie zawsze się modlę, na przykład modlę się dziękując. No bo jak my się modlimy prosząc, to też skupiamy się na braku, a w momencie modlitwy takiej afirmującej, czyli dziękuję Ci Panie Boże za to, wiem, że wszystko się ułoży, wiem, że zadbasz o moją siostrę, zadbasz o mojego męża, zadbasz o moich rodziców, bla, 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 bla i zadbasz o mnie, oczywiście ja jestem najważniejsza. Natomiast na to poświęcam również czas. Wcześniej jeszcze trenowałam jogę kundalini, o jodze też będę mówiła, tak jak powiedziałam. Natomiast, natomiast tak, dbam o siebie, dlatego poświęcam czas. Medytuję codziennie. Codziennie medytuję. I powiem Wam tak, koherencja serca to nie jest medytacja. Nie mylcie tego z tym. Medytacja to jest tak zwany duchowy prysznic, czyli my łączymy się z wyższymi wymiarami i tam spływają na nas informacje, tak? Do nas informacje, e, taka świadomość się otwiera, człowiek robi się bardziej świadomy, potrafi funkcjonować w świecie zewnętrznym, e, wycisza swój umysł. Natomiast koherencja serca to jest tak zwana wizualizacja i czucie. Czucie serduchem. Dlaczego tworzę koherencję serca? Dlatego, że badania dowodzą, że my wysyłając sygnał elektromagnetyczny z serca, to jest tak zwany drugi mózg, to do naszego życia przyciągamy odpowiednie sytuacje i odpowiednich ludzi, którzy odpowiadają nam na te wysoko wibracyjne emocje, uczucia. Dlatego to jest takie bardzo ważne. I ja taką koherencję robię sama ze sobą, czyli macie ją udostępnioną na moim kanale i ja sama ze sobą robię koherencję, bo po prostu jestem w stanie wtedy się zaangażować. Myśli, uczucia, myśli widzimy, tak? Zamkniesz oczy, chcesz zobaczyć twoją dziewczynę nago, no to ją widzisz w myślach, tak? <laughs> Uczucia, czyli czujesz, że widzisz ją i się cieszysz. W połączeniu mózg i dusza, gdy są w jedności, to bardzo szybko ta manifestacja zmaterializuje się w naszym hologramie. I taką koherencję serca robię wieczorem i rano po wstaniu, tak około godzinę po albo pół godziny. Jeżeli nie robię w domu, to robię w trakcie pójścia na siłownię. Jestem w stanie wizualizować już z otwartymi oczami, więc z tym nie mam problemu. Natomiast wieczorem poświęcam tak około trzydziestu do czterdziestu minut na wizualizację swojego celu i drogi zmierzania do tego celu, bo to też jest ważne. Natomiast o tej wizualizacji powiem więcej w kolejnym odcinku. I też ważne jest przy takim nastawieniu, aby po prostu niczego nie oczekiwać. Jeżeli ty będziesz nastrojony, to nie oczekuj, że zaraz ci się pojawią jakieś tam sytuacje i gdzie one są, gdzie one są, tylko po prostu odpuść. Nastrój się, idź w odpowiednim kierunku, wszechświat niech ciebie prowadzi, on ci będzie obsypywał tymi twoimi darami, obfitością w momencie, gdy ty tylko będziesz zmierzał w odpowiednim kierunku i nie oczekiwał niczego w zamian. Kochani, tyle na dziś. Dziękuję Wam za to, że dotrwaliście do końca. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to dajcie subskrybuj i dajcie łapkę. Na pewno będę więcej tutaj mówiła na temat y, pieniędzy, obfitości, związków, zdrowia, bo na tym głównie chcę się opierać. Natomiast jeżeli uznacie, że ten materiał jest wartościowy, to będę wdzięczna, jeżeli komuś go wyślecie, żeby ludzie też zaczęli się budzić, żeby kreowali życie na własnych warunkach. Zapraszam Was również na stronę na Facebooku, na Instagramie, na TikToku. Na TikToku wstawiam afirmacje. Często ludzie piszą, że w momencie, gdy napiszą komentarz, który jest zawarty w afirmacji, to przyciągają do swojego życia to, czego pragną. Ehm, nawet pani udostępniałam jeden komentarz, że za każdym razem, gdy napiszę przyjmuję, to dostaję jakiś tam nowy telefon czy nowego klienta. Także zapraszam Was serdecznie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, jestem bardzo otwarta, więc napiszcie do mnie na Instagramie. Dziękuję Wam za dziś i mam nadzieję, że niebawem do usłyszenia. Pozdrawiam.